Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Efektowne zwycięstwo odnieśli w sobotnie popołudnie piłkarze L K S-u Jankowy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, którzy pokonali Barycz Janków Przygodzki sześć do jednego. Była to już dziewiąta wygrana Jankowian w tym sezonie. Ubiegłotygodniowy remis z Opatówkiem był wypadkiem przy pracy, podkreśla bramkarz L K S-u Jankowy Piotr Ochnio.
Tak, tydzień temu zagraliśmy beznadziejną pierwszą połowę, gdzie Opatówek grał w dziesięciu, my graliśmy jedenastu. No drugą połowę mi się wydaje, że tak jak trener mówi, najlepsza w rundzie, ale to, co bronił bramkarz Opatówka, to po prostu czapki z głów. No i pecha mieliśmy, bo poprzeczka, gdzieś tam cztery słupki, ale wiadomo, musi być w sieci.
Dzisiaj jak po maśle.
No, wynik na to wskazuje, ale dobry przeciwnik, mądrze grali, trochę za nisko są w tabeli jak dla mnie.
Trzynastą bramkę w sezonie zdobył w sobotę Remigiusz Chojka.
Tak, trzynasta bramka, cieszę się z tego bardzo, ale najważniejsze liczy się zwycięstwo. Tydzień temu się niestety nie udało po słabej pierwszej połowie. Druga dobra, ale bramkarz miał mecz życia chyba. Niestety nie udało się zdobyć trzech punktów, ale cieszymy się, że dzisiaj się to udało.
Dwukrotnie na listę strzelców wpisał się Gracjan Słupianek, a po jednym trafieniu dołożyli także Piotr Stępień, Oskar Malcher i Wadim Tarnawski. Dla Baryczy zapunktował Łukasz Miłek. Trzeba przyznać, że mimo niekorzystnego wyniku goście prezentowali się całkiem przyzwoicie, więc ich miejsce w dole tabeli nie jest adekwatne do możliwości tej drużyny.
Drużyna z Jankowych na pewno była skuteczniejsza, wykorzystywali swój atut pod względem siły fizycznej, bardziej przede wszystkim doświadczenie też zawodników, którzy gdzieś mają jakby przeszłość w wyższych ligach przeważyło. My mamy młody zespół, staramy się operować też tutaj to ustawienie, które, którym próbujemy operować piłką, jest dla nas nowe, mamy dużo młodych zawodników i jakby staramy się tą piłką gdzieś tutaj od tyłu rozgrywać, nie zawsze to wychodzi, no ale, ale staramy się po prostu grać w piłkę. Dzisiejszy wynik, no tak na dobrą sprawę oddaje, e, może nie do końca oddaje, po prostu drużyna z Jankowych była skuteczniejsza i, i po prostu no tak to, tak ten wynik idzie, ale my się nie poddajemy, gramy dalej, chcemy się jak najszybciej utrzymać w tej lidze, nazbierać tych punktów wiosną, żeby, żeby potem już jakby spokojnie podchodzić, e, przepraszam, jesienią, żeby spokojnie jakby to sobie poukładać to wszystko na wiosnę.
No właśnie, żeby się nie powtórzyło to, co było w zeszłym roku.
No, no, w zeszłym roku no niestety tak to wypadło, aczkolwiek no to zamieszanie gdzieś tutaj, e, e, które wynikło, no i tak za wiele nie zmieniło i tak te same drużyny się utrzymały, także tutaj już jakby zamykamy to, ten temat i idziemy, patrzymy przed siebie.
Po serii gier na własnym obiekcie Jankowianie w przyszłej kolejce zagrają w Żerkowie, Barycz u siebie gości Las Kuczków.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.